Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii NewsFlash i mam dzisiaj dla Was informację, moją odpowiedź właściwie na pytanie jednego z widzów na temat platformy eobot, a mianowicie eobot ogłosił, już Wam to pokazuję, eobot ogłosił, że wprowadza, wprowadza gigahasze sześć zero. Jak możecie przeczytać na ich Twitterze, gigahasze pięć zero nie, nie będą, nie będą, można powiedzieć, affected, czyli nie będzie na, nie będą, nie będzie żadnych zmian. Będą dalej działały na Antminerach S piętnaście, gigahasze sześć zero będą na S siedemnaście, teraz są w presale'u, rozpoczęcie kopania pierwszego maja. Jeżeli wejdziemy sobie na eobota, to możecie zobaczyć, że gigahash sześć zero pojawił się, pięć zero kosztuje dwadzieścia siedem groszy, sześć zero kosztuje trzydzieści osiem groszy. Jeżeli wejdziemy sobie do Cloud Mining, to zobaczcie, że pięć zero są wyprzedane, <clears throat> wyprzedane w dziewięćdziesięciu dziewięciu i trzech procentach. W sześć zero ma jest tylko pięćset terahaszy, właściwie terahaszy, dwanaście i sześć procent, fee jest zdecydowanie niższe, trzydzieści pięć procent. Te fee decyduje, te fee decyduje o tym, o tym, jak dużo będziecie w stanie z tego wykopać. No i teraz, jeżeli byśmy sobie to, jeżeli byśmy sobie to porównali, to <clears throat> różnica w cenie jest prawie, prawie dwukrotna. No może nie dwukrotna, no ale powiedzmy <clears throat> trzydzieści osiem groszy do dwudziestu siedmiu, więc jest znacząca. Jest znacząca, więc tutaj pytanie, co dalej? Zobaczmy, czy można już sobie gigahasze sześć zero kopać. Zobaczcie, można sobie kopać gigahasze sześć zero. Teoretycznie mógłbym, jeżeli to sobie przestawię, to zobaczcie, mógłbym sobie wydobywać gigahasze sześć zero swoją mocą na gigahashach pięć zero, czyli ja już sobie je wydobywam. Jak sobie kliknę faucet, zobaczymy zaraz, co się wydarzy, ile dadzą. To jest odpowiednik jednego centa, raz dziennie, raz na dwadzieścia cztery godziny możecie kliknąć ten kranik i jest to, jest to można powiedzieć, eat your veggies zero zero pięć gigahasha, czyli już mam zero zero pięć, to mi się jakoś tam kopie. Oczywiście to jest pięcioletnie, choć nie, dziesięcioletnie kontrakty, bo te kontrakty są dziesięcioletnie. No i teraz, co ja o tym wszystkim myślę? Moja ocena jest taka. Jeżeli macie duże pieniądze, to nie ma sensu kupować w eobota, bo musicie być świadomość następującą. Po pierwsze, przy każdej zamianie, wypłacie czegokolwiek, musicie zapłacić prowizję. Od wypłaty walut biorą prowizję, od niektórych są dosyć duże. Po drugie, no, biorą od was, no, tak jak widzicie, fee jest trzydzieści pięć lub pięćdziesiąt pięć procent, więc lepiej kupić koparkę, to jest prawda. Ale z drugiej strony, jak macie małe pieniądze, to można się zastanowić, jaką eobot ma zaletę.
Jedna zasadnicza zaleta, ten swój kontrakt możecie później spieniężyć. W jaki sposób? Zamieniacie go, może ja Wam to pokażę, jak to się, jak to się robi. Klikacie sobie, klikacie sobie tutaj, wybieracie sobie opcję Exchange, załapało, Exchange i zamieniamy sobie kontrakt, dziesięcioletni kontrakt na przykład na dwudziestoczterogodzinny. On mi mój aktualny kontrakt zamieniłby na dwudziestoczterogodzinny, oczywiście jest to tego pięcioprocentowe fee i wtedy na tym dwudziestoczterogodzinnym kontrakcie możecie wykopać jakąś walutę. Zakładając kiedyś ceny tych kontraktów jeszcze cztery zero, kontrakt koszt doszedł prawie do trzydziestu złotych. Ja na tym zyskałem, bo ja wtedy go opyliłem. Później już niestety na cztery zero straciłem, także generalnie jestem na plus, ale, ale nie na jakiś tam strasznie duży. Także, także moje zdanie jest takie, lepiej kupić koparkę, ale jeżeli ktoś chce spróbować pokopać ich dalej, jest świadom tego, że jeżeli cena bitcoina spadnie, to gigahasze pięć zero wysypią się pierwsze, gigahasze sześć zero wysypią się dużo później, jak już bardzo mocno cena bitcoina by spadła. Więc wiecie, to samo stało się z cztery zero, więc tak to, tak to wygląda. Tak to wygląda i musicie mieć tego świadomość. Musicie mieć tego świadomość, że jest ryzyko, że jeżeli cena spadnie, to wysypie się to wszystko i będzie po temacie. Ale jeżeli jesteście tego świadomi, to możecie w to zainwestować, biorąc pod uwagę, że jeżeli będzie cena rosła, to wy będziecie cały czas wydobywać i tak naprawdę na górce może, będziecie mogli nie tylko sobie skorzystać z kryptowalut, ale jednocześnie sprzedać, sprzedać swoje kontrakty. To jest taka, to jest taka rzecz. eobot działa już szereg naprawdę lat, więc tutaj ryzyka exit scamu jest bardzo niewielkie, jeżeli jest w ogóle. Zasady są jasne, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Wszystkie zasady tam w opisie, w informacjach i tak dalej, to wszystko jest dobrze opisane. Oni niczego nie ukrywają. Oni jasno, jasno mówili o tym, że... No patrzę, słońce mi w twarz świeci, akurat odbija się od, odbija się od, od okna z sąsiedniego budynku. Trzeba mieć świadomość, że oni jasno to określają. To, to że zostaną, jeżeli rentowność spadnie, fee przekroczy sto procent, to zostaną wyłączone cztery zero. To było wszystko jasne, każdy o tym wiedział. I właściwie tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je pod tym filmem. Postaram się odpowiedzieć. Tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Do następnego razu.